Mówiłeś tutaj, że jakieś silniki masz do sprzedania.
No z tych ciężarówek, co tam stoi ich tyle, tylko zawalają tylko miejsce, można by było wziąć je rozebrać. Tutaj stoi Mercedes 1, tu już jest w połowie ucięty, to tylko kabinę otworzyć, silnik wypalić.
Tego mówisz, tak?
No z tego.
Tu w miarę proste byłoby.
No to mamy go wykręcić, czy weźmiemy papaja z palnikiem, czy jak?
Ja myślę, żeby wziąć Popaja, on odetnie całe poduszki, fuksem podjechać na łańcuszkach i wyjdzie.
Nie ma problemu, panowie, ja się nie odzywam. To należy do was, Damian. Co tam jeszcze macie?
No dobra. No drugie to będzie te Volvo.
To Volvo widzę też chyba prosta, bo ramy widzę już nie ma.
No rama już ucięta i też tylko kabinę przewalić. I jeszcze co tu? Ta Majorka.
Ty synek, tej Majorki to wara, bo to jest historia moja. To był moje pierwsze auto zachodnie, na którym jeździłem na Śląsk. Renault Major, wiesz co to znaczy?
Żartowałem, dobra, spokojnie.
No to synek, żebyś tu więcej takich żartów mi nie było.
No to tutaj jeszcze man z tyłu jest, no to z tego mana.
To można wziąć. Dobra, reasumując, bo widzę Grzesiu zmarzł.
Jak się stoi, to wiadomo.
Papaj ma wymienić mi olej przy fuksie. Pójdziesz mu pomoże zmienić olej i weźmiecie później papaja i tutaj będziecie ogarniali to.
Dobra.
Z czasem mam nadzieję, że Damian się zajmie działem części, Kamil złomem, a ja będę miał chwilę dla siebie.
Plan brzmi zacnie, jednak trudno powiedzieć, kiedy ten czas nastąpi. Sławek nigdy nie ukrywał swojej miłości do ciężkiej pracy. Tymczasem trzeba zadbać o podstawowe wyposażenie złomowiska. Pod dachem hali Papaj już ruszył z wymianą oleju w silniku ładowarki.
Ty, Mariusz, wiesz, że jak to skończymy, to mamy iść silniki wymontowywać.
Takim Rosją silniki chce wyciągać.
Ja tu nie rządzę, więc nie do mnie.
Wyrok jest odroczony. Zanim obowiązki wygonią Grzegorza na mróz, minie trochę czasu, zwłaszcza że chłopak zupełnie się nie spieszy.
Grześ, jak tam idzie praca?
No to jakoś tak ten, jak krew z nosa, ten olej leci.
Marnie, widzę właśnie, że już porozlewaliście już.
Gdzie?
No plamy z olejem.
O.
Ty pracujesz przy olejach i jeszcze nie wiesz, jak to jest? A ty gdzie się schowałeś?
Miałem biały lejek, ktoś mnie kurde ćwiknął.
A to przecież to twoje, chłopie tutaj jest. Ja tutaj, kuźwa, to zamykaj, wydawać i koniec.
Moje, ale jak każdy wchodzi, kurde, i bierze i nie odłoży, to co? Lejek będę zamykał.
Jak ci kradną, to zamykaj. Ja nie będę pilnował.